No i zjeżdżaj. Uważaj właśnie, żebyśmy rykoszeta nie dostali po głowie. O właśnie, uważaj Sławek, popatrz sobie, gdzie nogę stąd.
I tu jeszcze uważaj, bo jest, są te
Żerdzie takie.
żerdzie właśnie. A tu jeszcze jest.
Dobra, tu sobie zjedź. A tam masz, o właśnie, dobra. Wiesz. Azja Tuhajbejowicz i Sławek, uważaj, daj sobie luzu, żeby... Bo wiesz jak jest, podświetl go jeszcze.
Proszę.
Tu tak, o właśnie, tak na twarz bardziej. Dobrze. Pozwiedzajcie sobie teraz, jak tu już jesteście. Góry Ołowiane. Piękny pink. Podajcie mi jedną latareczkę. Piękny pink w Górach Ołowianych. I co powiecie? Fajnie? Elegancko, nie? Ślicznie, tak. Niszowa rzecz. Pozostałości po dawnej kopalni Dorotea w Górach Ołowianych. Szukano tutaj ołowiu. My wolimy oczywiście uran i azbest, ale ołowiem też po prostu się pocieszymy.
Nie pogardzimy.
Nie pogardzimy. I co? Fajnie, nie? Dorotea Stollen! Heimatland! I jak było? Fajnie?
Super. Bardzo mi się podoba.
No, bardzo super, bardzo się podobało. I o to chodzi.
Tu jeszcze.
Jak wypniesz przyrząd, jak wszystko wypniesz, mówisz lina wolna, następna osoba, partner może wtedy zacząć się wpinać i wychodzić. Widzisz?
Został delikatnie wyproszony.
Byliśmy w sztolni Dorotea, w komorze El Antonia.
Wszedłem na polu.
I co powiesz?
Bardzo fajna sztolnia.
Bardzo fajna sztolnia, nie? Pink, elegancko. No i bardzo dobrze.
Ale kto? Policja?
Nie, terytorialnie.
Mają takie, widzę, te.
Taki zapłon jak diesel na mrozie.